W czerwcu czuliśmy się tak, no ja w każdym razie tak się czułam, jak mucha, która wpada w wiadro ze smołą. Była atmosfera, w której już się nie dawało oddychać zupełnie. Wtedy wyjeżdżałam na forum polonijne z delegacją Zjednoczenia. Właśnie też prezentowaliśmy tam pomoce naukowe. I było zorganizowane przyjęcie przez Żana Zarzeckiego, który wówczas był szefem tych gospodarczych organizacji polonijnych i w hotelu Poznań chyba zorganizowali takie przyjęcie, na które byliśmy zaproszeni. I pamiętam, jak w trakcie jego wystąpienia, no było coś w rodzaju szwedzkiego stołu. W trakcie jego wystąpienia przedstawiciele tych rozmaitych delegacji gospodarczych z Polski po prostu rzucili się wręcz na ten stół. I pamiętam, jak upokorzona się poczułam, kiedy przez mikrofon usłyszałam jego głos, że proszę Państwa, proszę się tak nie pchać, zamówiliśmy dużo jedzenia i wielu kelnerów i naprawdę będzie można wszystkiego spróbować. Coś takiego powiedział. Poczułam się ogromnie upokorzona przez zachowanie tych dyrektorów, szefów różnych organizacji gospodarczych polskich, którzy zachowali się tak, jakby nigdy w życiu niczego do jedzenia nie mogli dostać. A przecież to byli ci, którzy mieli najwyższe dochody w kraju, prawda? W każdym razie reprezentowali tych o dużo wyższych dochodach. To było coś takiego, co jakoś przekonało mnie, że no nie da się tak żyć dalej, że po prostu nie da się tak żyć dalej. I przyszedł lipiec i te podwyżki, które spowodowały strajki w Lubelskim. W pociągu, który miał wieść farby do Związku Radzieckiego, doszło do uszkodzenia jakichś puszek z farbą. Okazało się, że to są puszki z szynką i ludzi po prostu to zirytowało i zaczął się od tego bunt. Jakby tej wersji nie potwierdziły moje rozmowy późniejsze z kolegami z Solidarności Lubelskiej, Ale to trudno wiedzieć na pewno, jak to się działo, bo to przecież w różnych miejscach różne zdarzenia miały miejsce. Dla mnie zaskakujące wówczas było to, że podniesiono ceny cukru, a w stosunkowo krótkim okresie wcześniej obniżono ceny cukru. Więc wiadomo było, że to nie ma związku z jakimś racjonalnym zarządzaniem. I zarówno bunt przeciw temu wywożeniu żywności za granicę do Związku Radzieckiego, kiedy tej żywności brakowało w kraju, jak i tego rodzaju decyzje, jak i właśnie taki stosunek no, do spraw polskich, jaki się okazał był na tym spotkaniu z Polonią. Coś tak poniżającego niezwykle. No to wszystko pokazywało, że to dłużej to tak nie wytrzyma. I strajk w Gdańsku był czymś takim, co dał ludziom nadzieję ogromną. Były wtedy informacje z Gdańska, komunikaty Komitetu Strajkowego były rozlepiane w takim długim ciągu, jeden za drugim, na przebitce. Przed Rywierą stał tłum ludzi. Każdy się chciał dopchać i przeczytać. Ludzie wodzili nosami po tych tekstach. <clears throat> Połączenia telefoniczne były z Gdańskiem były przerwane. I ponieważ jednym z postulatów było podanie do publicznej wiadomości żądań robotników ze Stoczni Gdańskiej. I pierwszym czasopismem, które wydrukowało te postulaty, był Sztandar Młodych, więc pod kioskami z prasą stały kolejki i prasa była rozchwytywana. No kolejki nie takie 10 osób, jak sobie można teraz wyobrazić, tylko co najmniej 50 osób. Natychmiast jak doszło do podpisania porozumień, zaczęliśmy organizować Solidarność, zaczęliśmy organizować związki. No to jest jakby wszystko razem, i wspólnota, i współodpowiedzialność, i patriotyzm, i Powrót do hasła Bóg, honor, ojczyzna, znajdowanie jedności w tym, co jakby przez wieki naszego narodu dotyczy. Od początku września już organizowany był związek i brałam w tym udział jako społeczny współpracownik Solidarności, bo to pracowałam nadal w centralnym, nadal w Ośrodku Badawczo-Rozwojowym Pomocy Naukowych i Sprzętu Szkolnego, a to dawało możliwość pracy po godzinach pracy u siebie w swoim zakładzie, dawało możliwość pracy społecznej w zarządzie regionu. Było to kilka funkcji, które pełniłam wtedy. Konsultanta związkowego, mediatora i interwenta. Ja należałam do tej grupy konsultantów, która jeździła do zakładów pracy. Wtedy, kiedy na przykład zwracali się członkowie bądź pracownicy tych zakładów o pomoc w założeniu związku, czy o pomoc w wyborach. Nie pamiętam już, co to była za miejscowość, gdzieś za Grójcem. Po prostu, ponieważ było zebranie wyborcze Solidarności, na które pojechałam jako przedstawiciel regionu, wobec tego wyłączono światło w całej miejscowości. Więc zebranie przeprowadziliśmy przy świeczkach, po prostu poradziliśmy sobie. Ale zetknęłam się z taką sytuacją, gdzie tłumaczyłam, w jaki sposób przeprowadzić te wybory, w jaki sposób będzie się głosować na poszczególne osoby wskazane. I dostałam pytanie takie, czy im będzie wolno zobaczyć te nazwiska. Czy im będzie wolno zobaczyć nazwiska osób, które mają ich reprezentować jako komisja zakładowa. To jest w tej chwili nie do wyobrażenia, żeby komuś przyszło do głowy takie pytanie, ale to świadczy o tym, jak dalece byliśmy zniewoleni. Człowiek miał świadomość, że od niego nic nie zależy. W 1981 roku Latem miała miejsce tak zwana akcja Rondo, czyli był ostry protest przedsiębiorstw, różnych przedsiębiorstw miejskich, komunikacja miejska, oczyszczanie miasta, wszystkie te dysponujące dużymi wozami transportowymi na przykład. Była przewidywana taka demonstracja, która dojdzie do ronda, do rogu Marszałkowskiej i Alei Jerozolimskich i później skręci na wschód Alejami Jerozolimskimi. I ten przejazd miał nastąpić w ciągu jednego dnia jako wyraz protestu przeciw brakowi podstawowych środków spożywczych. Jedno, co mi się udało po drodze, to kupić 3 takie rożki do lodów. Więcej chleba nigdzie nie było po prostu. I jak doszłam do ronda, to po prostu już na tym rondzie zostałam. Przejazd okazał się być niemożliwy. Władze postawiły zapory milicyjne, żeby nie doszło do przemieszczenia się tych wozów pod KC. Stały tramwaje, stały autobusy, stały samochody innych służb miejskich. Na środku ronda było jakby centrum, jedno centrum dowodzenia, drugie na Mokotowskiej w zarządzie regionu. Porozumiewaliśmy się przez walkie-talkie. Rondo było oblężone przez tysiące ludzi. Z Solidarności z hotelu Forum. W pewnym momencie wynieśli taki duży kocioł barszczu i w koszach wiklinowych chleb. Ten chleb był przekazywany w tłumie, każdy urywał kawałeczek i podawał dalej. To robiło wrażenie takie jakby komunii. Ludzie jedli te kawałki, oderwane kawałki chleba i płakali.
Praktycznie trwała ta okupacja ronda 3 dni. Było to jedno z takich wydarzeń związanych z protestami głodowymi. Takim najbardziej poruszającym był Marsz Głodowy w Łodzi, w którym brały udział przede wszystkim kobiety domagające się dostępu do żywności. Ten pierwszy w marcu, ta drastyczna sytuacja w Bydgoszczy, kiedy pobito Łabentowicza, Rulewskiego, którzy byli zaproszeni przez radnego, chyba Myszkę, na posiedzenie Rady Miasta Bydgoszczy, których milicja usiłowała właśnie siłą wyrzucić i doszło do sytuacji drastycznych, po której miał się odbyć strajk generalny 31 marca. Więc ten strajk został odwołany. A był to okres, kiedy stworzono pierwszą listę do internowań. Później takim wydarzeniem niezwykłej wagi był oczywiście Krajowy Zjazd Solidarności w dwóch turach, pomiędzy którymi zjazd, w czasie którego wybrano formalne władze związku, zjazd, w trakcie którego wydano orędzie do pracowników krajów wschodnich. W przerwie zjazdu miały miejsce rozmowy z posłami środowisk chrześcijańskich, którzy w niewielkiej liczbie, ale jednak wchodzili wówczas do parlamentu. Docierały do nas informacje, jakich to specjalnych uprawnień domagał się od Sejmu generał Jaruzelski. Te specjalne uprawnienia niewiele różniły się od tego, co pokazano, co się znalazło w dekrecie o stanie wojennym. Że przygotowuje się rząd ówczesny i wojsko do działań przeciw narodowi.